Dobra, Kyzu, zakładzik o dyszkę leci, wiesz o tym.
No tak.
Dobra, podam.
Jak wy przegracie, to dyszka dla mnie.
Dobra, dobra, łap to.
No i ja się palę, ty!
No ja też się palę, co?
Pomocy!
Ja tam walę na oś.
Chucham, chucham, chucham.
No mów nie.
Dobra, lecimy.
Dawaj do wody.
A jest tu woda?
Per, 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 per.
Per, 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 per.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ty, spalili się!
Ale jadą.
Jezu.
Neft, weź go zabij, Neft, zabij go.
Jadą.
Jezu, słaby jesteś jednak.
Neft, zabij go, serio.
Gdzie on jest?
Jest!
Tu nie ma taktyki. Co?
Pa!
Dobra, pal się tam.
Raz, dwa, trzy!
Dobra, masz, łap to.
Gincie wy! Halo, ty! Ja się palę.
Rzucaj.
Ała, ała.
No łap to, no i co, i co?
Siarczyste, ogniste
Co?
Jest dobrze.
płomienie. Jest, gitara
No i co, i co?
No i wygrali, jaki fart.
się ma.
Weź tam na skillu, na, na chowanym, nie?
Cicho.
Cicho, bo wszyscy widzieli wczoraj skilla.
Miałeś się wspominać złych rzeczy.
Ej, Kyzu, no nie do mnie!
Ej, no nie tutaj, ty!
Per, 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 per.
Nie, nie do ciebie.
Ej, jak ty mnie szybko spaliłeś?
Ała, coś mnie tu pali znowu, no.
Dobra, Blumi nie żyje, dawaj go.
Mam trzy H P, no nie.
Dobra, gdzie on jest?
Ale Nef, co ty robisz?
No bo strzeliłem tak z miotacza, to pierwszy strzał miotacza.
No, ja widziałem, wszystko się nagrało, jak Neft oszukuje.
To jest scam.
Dawaj, Kyzu, dawaj, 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 dawaj.
Nie chciałem. No.
Dobra, to jest tak, jest dobrze.
Ej, dobra, bo oni przypadkowo z nami wygrywają.
Nie mam.
Będzie na kepsa, będzie.
No.
Dobra, spaliłem tam ich. Czemu tak przelatuje, lol?
Palę się.
No jak
Dobra.
Masz tam,
się palę w swoim?
Ej,
masz tam.
Ła, no czemu ja się...
czemu się palę?
Neft rush B jakby co.
Ja cię mogę zabić?
Dobra.
No tak.
Dawaj, tam, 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 widzisz, nie?
O lol.
Bierz to i na pełnej.
Oddajcie mi.
No, Neft mnie spalił, raz, dwa, trzy.
Jak to nie ja byłem?
<laughs>
Do Blumi nie mnie?
To nie ja!
Nie wiem.
Dobrze, zabij się.
Jednego zabiłem.
Ej, faktycznie.
Jednego zabiłem.
Ja nie mogę, ale to jest mindfuck.
Po lewo, Blumi.
Jest Blumi.
Dobra, łapcie tam ognia. Nie bij mnie, nie bij mnie! Zabij go. Neft, twój, twój frag.
Blumi.
Jest! O nie, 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 nie.
No ty mnie podpaliłeś.
No gdzie mnie sp- Kto mnie tu podpala, no gościu?
<laughs> Sorry. <laughs> Łapcie tam palące.
Gitara, dzięki.
Nie.
Noob team.
I czemu mi tam leci?
Noob team raz, dwa, trzy.
Troll team.
Troll team, faktycznie, no.
Dobra, pal się tam.
Dobre.
Dobra. Jeden na jeden wam
Gdzie oni są, ty?
Dobra, jeden na jeden.
zostało.
Dobra, e...
Ja go nie widzę. Już widzę.
Blumi.
No chodź tu, cwaniaczku, no. O ja chyba się sam spaliłem. Nie!
To śmieszne.
Umieraj! No co za...
No co jest? Kurde, palę się.
Gdzie wy jesteście?
Palę się, nie podoba mi się to.
To jest... Troll gierka.
Tam na górze jest. Pal go.
Ja wam dam palgo, ty!
Ale ognie.
Nie no, spalili mnie, to jest troll.
No i dobrze.
A ja ciebie też spaliłem.
No co?
No ty, ty!
No.
Dobra, raz, dwa, trzy, łapcie tam.
Góry jest, do prawa.
No Kyzu!
Płomienie siarczyste, ogniste.
Dobra, pal spalił się jeden, mamy... O, nice!
O kurde.
Paliłem drugiego.
Teraz ostatniego już tylko. Nie wiem, gdzie on jest.
Jadę.
No nice!
Aaaa!
Kyzurak, co? A, tak.
No bo mnie zabił.
No ja wiem, stary, to jest rak Kyzu.
Nie.
Ja trzech zabiłem.
Nie! Neft!
No niestety.
Haha. Ej, co ty, Neft? Nie strzelaj!
Lumi, dawaj!
Przecież strzelam w ciebie.
Dawaj atak! No nie mnie!
Lumi!
Zamieszanie jest, wykorzystajcie to.
Sorry.
O Kyzu, kurwa.
Sorry.
Dobra, łapcie tam.
Ej, spalę się, nie, spalę się, Blumi. Dobra, jednak.
Taktyczny odwrót.
No co? Jakie to są
Gdzie on jest?
To zrobił!
trolle, no. Nice!
Jezu, serio?
Elo!
Bo oni nie umieją grać taktycznie w tą grę. Po prostu.
Rush B.
Patrzcie.
Suka bliet.
Easy.
Macie kontakt B.
Patrzcie.
Został, no nie, no, kto to był?
Patrzcie.
Ja.
No nie, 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 to, to był zły pomysł.
Ty też mnie zabiłeś.
Ej, no, Jezu, co to robisz?
Gdzie oni są?
Pa, on jest spalony.
Kiedy tam raszuje?
Spali się!
No nie.
Ty! Jest!
Jej!
Ej, ciekawe w sumie.
No co za fart, nie?
Ta, zabiłem cię?
No zabiłeś mnie fartem jakimś.
Dobra, to lecimy teraz.
Ziemniakiem takim.
Na środku jest, na środku.
Rush! Rush, gdzie?
Ej, bo sam, sam się zabiję.
Blumi, uważaj!
Ej, czemu to leci jakoś tam?
Pali się. Się odbija, ty!
Dobra, łapcie tam, palcie się. Tu muszę przeładować uspa.
No nie, bo to się odbija.
Nie, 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 nie.
Rush.
Ile ty masz?
Taktycznie!
Ale poleciał.
Gdzie on?
On ma loła, loła
Jazda!
No nie.
ma!
Loa ma.
Nie!
Dobra, gitara się ma.
Ile ci zostało?
Glok, z Glocka cię walno.
piętnaście.
Ej, czemu mój U S P się zbugował? Ty, nie chcę tej wieży.
Dobra, jednego zabiłem już, dawaj,
A ja
No
jedziemy.
wyrzuciłem U S P ka, halo, ty!
nie, co jest?
No nie, spalę się!
No nie, Jezu, no nie.
Dobra, już się odbugowało.
Dobra, solo ich porobię, solo.
Nice, to nice.
Co jest, co jest?
Nice!
Nie!
Nie, sam się zabiję.
Co do... Doleciało coś do niego?
Blumi, masz ciśnienie.
<laughs> No mi masz ciśnienie. Chłopcie tamto, no bez kitu, ty.
Blumi, Blumi, Blumi taktyki.
Nie mam jakie.
Ej, czemu ty się świecisz?
Nie.
Szybko, szybko, szy, szybko.
O Jezu, spaliłem się sam.
Nie wiem.
A Blumi na prawo!
Na lewo, na lewo, na lewo, dobra. Dorzuciłem mu.
A co tutaj się dzieje?
Kto został?
Patrz, tu jest. Gdzie on jest?
Ja chcę się zgasić. Halo, gdzie jest ostatni? O, już go widzę.
Sam się spaliłem, ja pierdolę.
Wygrajcie to, proszę!
No nie, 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 nie!
Ja go nie widzę, ty.
Jeszcze dzisiaj zjadłem.
Na dole.
No nie!
Pal go! Dobra, gitara!
Jest.
No Blumi!
Ale ich zjaram.
<laughs> Nie
Tak jest.
Co?
Dobra.
Czemu mnie spaliłeś?
Napiszcie jeszcze w komentarzu, czy chcecie zobaczyć coś takiego na przykład na Mirage'u. Jako normalna broń do kupienia.
Pal się! To tam był.
No dobra, dawać ty.
Aha.
Gdzie jest ostatni z nich?
Jezu, czemu tak szybko umarłeś?
Czekaj, bo po lewej jest.
No bo ktoś mnie spalił.
<laughs> Ja.
Ciekawe kto?
No, spaliłem go tam.
Ciekawe, bardzo.
Jest po, po prawej, idzie środkiem.
No, już go tam palę.
Ej, to nie ja cię spaliłem.
Czemu sam się zapaliłem,
No nie wiem.
No nie, bo to się odbija
nie?
W ogóle.
przecież od tego. Zobacz teraz.
No
No tak.
Na górze jest, dawaj.
właśnie, to się wszystko tu odbija od wszystkiego.
Zobacz na demku.
No
Jest!
Nie!
nie!
Ej, dobra, to do dziesięciu, dawajcie. Boicie się?
Do dziesięciu, jazda.
No, ale
Boicie się?
Tak.
Jezu, godny jest.
Boję się, boję się. Nie, boję się.
Nie podoba mi się. Dobra, wygrałem.
Nubki. Ostatnie do dziesięciu, ostatnie... Czemu ja mam minus jedenaście? Aha.
No bo jesteś bobem.
Ha, łap tam, molo, dobra, Przemo, nie żyjesz.
No niestety.
No nie.
No gdzie wy jesteście, ty, no halo.
No nie.
Nice, Kyza nie ma, już tylko ten ostatni.
W Blumim, w Blumim nadzieja.
Dobra, Blumi też dostał.
Tak? Ja go, o, ja też dostałem od niego.
Blumi, dawaj.
W Blumi, w tobie nadzieja.
Z Blumi, z Blumi w tobie nadzieja, łap tam, łap tam, łap tam.
Blumi.
Jest!
Nie, Blumi.
Nie!
osiem, osiem. I co? I co, nopki? Co?
Gdzie oni są?
Info.
Dobra.
Info się
No,
Nice, nice, nice.
pali.
leży.
Na prawo jest.
A, a,
Jeden góra, jeden góra.
Ja już ich raszuję, ty.
ała, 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 ała.
Nice!
Dobra,
Lol.
O nie.
jazda. I ostatni jest u góry.
A gdzie jest ostatni?
Chyba u góry.
Nie ma go.
Był. Był u góry.
Tak średnio.
Nikogo tu nie ma.
Z kosy go, z kosy go zabij.
Jest, dobra, jazda.
Dobra.
Tam. Łap.
O ty kurde, nopku.
No nie!
Jazda!
Da, ja.
Przemo, co się dzieje, Przemek? Co? Uuu. Last round, guys.
Gorszego.
Last round,
Da,
No bo to jest
guys.
no.
mapa Terro, no i tyle.
No właśnie, dlatego musieliśmy zagrać coś po tej stronie, nie?
No.
No nie, już się palę.
Dobra, rzuciłem im tam po, po lewo. Znaczy po prawo. <laughs> Po drugie lewo po prostu.
Lubi nie pal się.
Dobra.
<laughs> No.
Blumi nie pal, właśnie, Blumi. Palenie
Blumi żyje.
Lusta się nie pali.
zabija. Przypadek chyba.
Jeden na trzy.
Oni się sami tam spalą.
Ta, oni tryhardzie.
Nieprawda. Dawaj, pa, jedziemy teraz.
Nikt się nie pali.
Ta, nikt się nie pali, ty, łap tam. Pierwszy się spalisz.
To nie ja. A nie trafiłeś.
Nieprawda.
No nie, zostaw mnie, no nie.
Jak nie trafiłem?
Jest, dobra, ja.
Dobra!
Oni sami się biją.
O ty.
Kezu mnie zabił.
O ty.
Nieprawda.
Nie zabił cię.
Gdzie to leci? Nie, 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 nie.
O ty kurde tam.
Pa, tam stoi, pa. No czemu ci się odbija?
Łap tam.
A fajna tęcza.
Fajna tęcza.
No serio.
No gdzie oni są, ty? Okej.
Widzę, widzę buzię.
Ten się spali. Dobra!
Jeden, jeden się pali, dobra, jazda.
Wiem, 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 wiem.
No nie!
Widziałem tam, jak, jak mu to dorzucam. Okej. Nie! Dojechał mnie!
Kebab.
Kebab. Uważaj, lewo, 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 lewo.
Ała, ała, nie, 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 nie.
Nie pal się, nie pal się.
Proszę nie,
Nie palcie się, ej,
Oni niech
stój.
proszę nie.
No nie,
się palą, dobra,
Lumi,
No odsuń
dziewięć.
zarobiście.
się, no kto mi, kto mi podnas?
nie mnie!
dziewięć H P, dziewięć H P, niedobrze.
Ja ich biję cały czas.
Nie podoba
To nice.
Ej, raszuję, raszuję po prawo!
mi się to. Gdzie?
Jeden
Nie!
Po prawo jest!
leży.
Nie, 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 nie!
No ty mnie zabiłeś.
Drugi leży, dawaj, ostatni.
Moja też!
Jest!
Jest!
Koniec! Dzięki wielkie za oglądanie, jeżeli wam się podobało i chcecie zobaczyć takie coś na Mirage'u, zostawcie łapeczkę w górę. Teraz wam się wyświetla dyszka od Kyza. Pyk!
Dlaczego?
I trzymajcie się. Yo!
Siema.
Siemano.